Zapraszam Cię do medytacji miękkiego brzucha. Połóż się wygodnie, zadbaj o to, aby nikt i nic Ci nie przeszkadzało w ciągu najbliższych chwil. Rozluźnij nogi, ręce. Pozwól, niech głowa opadnie do maty, do podłogi. Weź kilka głębokich oddechów i poczuj, jak całe ciało napełnia się powietrzem. Jak rozszerza się i kurczy z każdym Twoim oddechem. Nie musisz kontrolować oddechu. Pozwól, aby był naturalny, swobodny. Jak fala wzbierał i opadał. Skoncentruj się na ruchu brzucha. To w górę, to w dół. Niech świadomość obserwuje początek, środek, koniec każdego wdechu i wydechu. Wdech i wydech. Wdech rozszerzający brzuch, wydech kurczący.
Zauważ, jak ciągle zmienia się strumień doznań. Z każdym wdechem i z każdym wydechem przez świadomość przepływa tysiące wrażeń. Na niczym się nie zatrzymuj. Zacznij rozluźniać miejsca, w których pojawiają się doznania. Niech Twój oddech sam oddycha, a wnętrze rozluźnia się pod jego wpływem i miękkim falowaniu. Rozluźniaj brzuch. Rozluźniaj brzuch, by przyjąć każde doznanie, by doświadczać życia w ciele, tętniącego życia, przepływającego z chwili na chwilę. Rozluźnij mięśnie, które tak długo trzymały w sobie lęk. Rozluźnij tkanki. Rozluźnij każdą komórkę. Puść napięcie całego życia. Łagodnie rozluźniaj wnętrze swojego ciała. Rozpuść wszystkie zastałe, trudne emocje. Rozpuść żal, podejrzenia, gniew, tak mocno zaciśnięte w brzuchu. Rozluźniaj się coraz głębiej i głębiej. Miękko uwalniaj to, co utkwiło w kolejnych poziomach. Niech każdy oddech pogłębia to puszczanie coraz bardziej i bardziej.
Puść ten ciężar, którym się zasłaniasz, który nosisz w sobie. Pozwalaj myślom płynąć, przypływać i odpływać. Niech unoszą się jak bańki mydlane w przestrzeni. Nie trzymaj się niczego. Mięknij, mięknij. Wpuść uzdrowienie. Wypuść ból. We współczuciu dla samego siebie rozluźnij jeszcze bardziej brzuch i otwórz drogę do serca. W tej przestrzeni jest miejsce, by urodzić się jeszcze raz. W miękkim brzuchu jest ogromna przestrzeń, w której znajdziesz uzdrowienie. Gdy się rozluźnisz, lęk, gniew, złość przepływa przez łagodną przestrzeń, ale nie rani cię, nie dotyka. Wdech i wydech.
Spróbuj ukorzenić to doznanie, to poczucie miękkiego brzucha i otwartego serca w sobie. Niech ta medytacja miękkiego brzucha towarzyszy nam przez cały dzień.